Albo to
Dzisiaj taki Citroenik C dwa. Nawet, nawet ładny. Znaczy ładny. tysiąc dwieście złotych kosztował. Eee, klient tutaj, nasz cały klient przyjechał, że ręczny nie działa, że on to dopiero co kupił. Eee, no i temat wygląda tak. Pierwsze co podniosłem go tutaj na dworzu, bo tak chciałem tylko sprawdzić co i jak. Zobaczcie jaka mina. Przewód hamulcowy, który jest potrzebny, żeby auto hamowało, jest tutaj urwany. Nie? Bo pękł, był zardzewiały. To został zaślepiony odpowietrznikiem, śrubą. I przewód, i płynnie cieknie. Ale nie działa hamowanie w tym kole. No powiedzcie mi, czy wy byście taki samochód sprzedali? Oglądam ten samochód yy, dosłownie trzy minuty. Od razu amortyzator wycieknięty na maksa, no tutaj cały olej widać, że wyciekł na zewnątrz. Wydech jest na drut zrobiony. To jest taka rzeźba. Słuchajcie, czemu tak jest podniesione w ogóle za belkę? Ponieważ te progi są zrobione z jakiejś kartki, jakiegoś kartonu. Zobaczcie co to jest. Jak chciałem tu podnieść, to zaczęło to wszystko pękać, nie wiem, to jest tak miękkie. Co prawda, ja wiem, że ten samochód kosztował tysiąc dwieście złotych. Że on się... Czego oczekujesz? No oczekuję, że będzie niesprawny i że ktoś powie na przykład taki temat, tutaj jest odcięty przewód i, i poinformuje klienta o tym, a nie poinformował i to jest, yy, słuchajcie, jego bezpieczeństwo w tym momencie narażone przez drut. Przecież można byłoby wymienić taki przewód i by auto jeździło, tak? Tutaj jeszcze widzę chyba stan opon. Nie, no dobra, źle widziałem. No ogólnie, jak ja widzę takie druciarstwo, nie ma progów, przewód hamulcowy odłączony. Zadzwoniłem do klienta, że ja się w to nie chcę bawić i jemu też yy, nie proponuję tego, żeby dalej to mnął, tylko oddał ten samochód tam, gdzie kupił i niech się ktoś inny w to bawi, bo takie miny to powinny być zgłaszane na policję. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Przypominam, tysiąc dwieście złotych auto kosztowało. tysiąc złotych chyba na złomie dają, to ja na miejscu tego sprzedającego bym to oddał na złom za tysiąc złotych i byłoby po temacie. Nikt by nie wracał z pretensjami, tak? A tutaj, kurde, nie wiem, czy to ktoś urzeźbił te progi, czy nie urzeźbił, co z tym zrobił.
Ale wygląda to dosyć świeżo. Ktoś powie, no tak, no przecież klient widział, że to, to jest pomalowane. No tak, no ale... Ale nie wiedział, że to nie można na to podnosić, no. Przez... Słuchajcie, progi proga, progami, no. Nie jeden ma kurna dziury w progach i jeździ. Okej, nie zabijecie się przez to, ale przez to... Przecież to jest kryminał. Mamy tutaj pana Citroena. Zdjęliśmy koła, no hamulców to nie ma za grosz. Klocków nie ma. No i tak na szybko tutaj co zauważyłem i też na jeździe próbnej. Tuleje na wahaczach powyrywane. O, teraz widać lepiej. E, tutaj jakaś blacha spadła. O, wypadła całkiem. Taka luźna. I tutaj wytarła osłonę przegubu. Więc osłona jest do wymiany. Jak jeszcze nie cała półoś nawet. Ciekawe, ile na tym było jeżdżone. Tutaj jakaś osłonka też coś, może ta blaszka to trzymała. Może to ociera. Z tej strony to samo. Tuleje na wahaczu wyrwana. Klocków nie ma, ale to jest jeszcze gorzej, ponieważ ten sworzeń tutaj ma luz. Teraz koła nie ma, to nie jak tego pokazać, ale to stuka podczas jazdy. Ogólnie co widzimy, tutaj też jakieś wycieki spore z tego układu napędowego. Taka informacja o stanie auta, co tam widzimy. Sprężyny jeszcze, jeszcze dobre, całe. A z tym przerywaniem przejechałem się i z objaw jest troszeczkę, nie pokazuje mi na tą przepustnicę, tylko bardziej chodzi o turbosprężarkę, a bardziej chyba chodzi o gruszkę turbosprężarki. Postaram się jeszcze to sprawdzić, bo wydaje mi się, że ona, bo to jest sterowana pod ciśnieniem tym przewodem i że ona zassie i odpuszcza, zassie i odpuszcza. Muszę zobaczyć, czy to szczelna jest ta gruszka.
No niestety hamulce stawiają czynny opór. Takie dwie śrubki małe. Obrabiając się dokręcone, to jest maksymalnie zapieczone. Grzejemy palnikiem, ale i tak już góra się obrobiła, więc chyba czeka na wiercenie, więc łatwo nie idzie.
Tam masz to, dobra. O.
Jesteśmy dalej na etapie wymiany. Te dwie śrubki nam się urwały. Jedno rozwierciliśmy. W zupełności wystarczy, drugą wyszlifowaliśmy. Ta jedna będzie stuprocentowo trzymała, niektóre auta mają tylko jedną i żyją. Ale jaki tutaj bubel znaleźliśmy, się przyglądamy, a ta piasta jest nacięta. Tu jest nacięcie, tu i tu. Ktoś to rozcinał i pewnie dlatego, bo tutaj widać, że jest nakrętka przyspawana do półosi. Tu ktoś nieźle, nieźle ktoś rzeźbił. Masakrycznie jakieś kombinacje dziwne. No nic, nasza, nasza praca polega na wymianie tarcz. Wymieniamy, ale o tym informuję. Tutaj jest coś, jakiś drut zrobiony. To jeszcze tak na szybko tutaj ten filtr oleju. A tu na górze jest ta przykręcana cała ta odma do tego. No i wyczyszczone i zaraz wkładam na silikon i tyle. Tak to wygląda. Płyn chłodniczy trzeba było spuścić. Ten filtr oleju y, odkręcić, to dam, dam nowy. Nie będziemy starego przykręcać. No i powinno być dobrze, a tam widać o chłodniczkę. Chłodniczka suchutka. Jak pieprz, a tutaj właśnie po prawej się pociło z tego. Trochę sła-, słabo, słabo to widać, bo słaby dostęp. No i tyle.